Hej, tutaj Ola Gościniak, czyli Jestem Interaktywna. Pomagam w stworzeniu idealnego miejsca w sieci. Jeśli jesteś wśród osób, które słyszą zewsząd słowo WordPress, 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 WordPress i nie wiesz, o co chodzi, to ten materiał jest dla Ciebie. WordPress jest systemem zarządzania treścią, tak zwanym CMS-em, dzięki któremu jesteś w stanie stworzyć własną stronę internetową, nawet bez znajomości programowania oraz zdolności graficznych. Tego typu systemy pomagają nam cudownie w tym, żeby stworzyć niskokosztowo swoją stronę internetową, ale także, żeby to była strona, która jest skuteczna i godnie reprezentuje Was w Waszym biznesie online. WordPress jest jednym z bardziej popularnych tego typu CMS-ów. Dzięki temu ma on szereg zalet. Dzięki temu możecie wykorzystać WordPressa do tworzenia strony internetowej rozwojowej. Z tego powodu, że WordPress jest popularnym systemem, ma on bardzo, bardzo dużo rozszerzeń w postaci wtyczek, dzięki którym zaledwie kilkoma kliknięciami najczęściej jesteś w stanie dodać do swojej strony internetowej dodatkowe funkcje. Na przykład potrzebujesz formularz kontaktowy? Instalujesz wtyczkę do formularza kontaktowego. Potrzebujesz jakąś mapkę dojazdową do firmy? Instalujesz wtyczkę, masz mapkę dojazdową do firmy. Potrzebujesz nawet bardziej zaawansowane opcje, na przykład sklep internetowy. Tak, do tego też jest darmowa wtyczka, którą możesz wykorzystać i dzięki temu rozszerzyć swoją stronę internetową właśnie o sklep internetowy. Ta rozszerzalność WordPressa jest jego największą zaletą, dzięki której możecie naprawdę świetną stronę internetową stworzyć, która będzie rozwojowa i w przyszłości kolejne funkcje będzie można do niej dokładać. Kolejna zaleta WordPressa. WordPress jest przede wszystkim darmowym systemem. Dzięki temu bez żadnych kosztów abonamentów za korzystanie z WordPressa jesteś w stanie stworzyć swoją stronę. Jedyne koszty, które ponosisz, to jest koszt serwera oraz domeny, które są konieczne, żeby strona funkcjonowała. Serwer jest to w uproszczeniu taki duży komputer, na którym fizycznie będzie znajdowała się Twoja strona internetowa, aby była dostępna w internecie. Natomiast domena jest to adres, który jest wpisywany w przeglądarkę, aby do tej strony trafić. Jak to można obrazowo przedstawić? Wyobraź sobie, że serwer jest takim domem, w której mieszka strona internetowa. Natomiast domena jest to adres tego domu, czyli adres, po którym ktoś może trafić na Twoją stronę internetową. Jakie są koszty hostingu oraz domeny? I to wszystko zależy od tego, jaką firmę wybierzesz. Zazwyczaj w pierwszym roku koszty zamykają się w okolicach kilkudziesięciu złotych, a w kolejnych w okolicach 200. Koszty te mogą wzrosnąć w momencie, kiedy Twoja strona będzie bardzo często odwiedzana i dzięki temu będą potrzebne po prostu lepsze parametry hostingu. Co jest jeszcze bardzo istotne? WordPress, o którym mówimy, to jest wordpress.org.
Jest on bardzo często mylony z WordPress.com. WordPress.com jest to nic innego jak dedykowany hosting tylko pod WordPressa i jest tam też darmowa opcja. Niemniej jednak jest to bardzo, bardzo okrojone rozwiązanie. Możemy z niego sobie skorzystać, jeśli gdzieś tam chcemy sobie poklikać, ale nie jest to dobre rozwiązanie docelowe. Jeśli myślisz o swoim biznesie, o swojej stronie internetowej, blogu poważnie, to wybieraj od razu WordPress.org, do niego potrzebujesz właśnie hosting oraz domenę. Kolejna rzecz, jaką zapewnia nam WordPress, to są motywy. Dzięki motywom praktycznie kilkoma kliknięciami możesz zmieniać wygląd swojej strony internetowej, co także jest ogromną zaletą tego systemu. Jeśli chcesz więcej dowiedzieć się o zaletach i wadach WordPressa oraz o samym WordPressie, to zapraszam Cię do mnie na bloga. Jest tam bardzo dużo artykułów na ten temat. A tymczasem ja bym chciała jeszcze w tym wideo pokazać Ci, jak ten WordPress wygląda od środka. Zapraszam Cię do mojego pulpitu. Kiedy poruszasz się po internecie, jest bardzo duża szansa, że większość stron, które spotykasz, są właśnie oparte o WordPressa. Przykładem takiej strony jest moja strona olagosciniak.pl, która właśnie jest stworzona na podstawie WordPressa. Jest tu zarówno blog, jak i sklep, strona o mnie, tak zwane strony bardziej statyczne, rzadziej zmieniane, formularze kontaktowe. Jest to naprawdę bardzo, bardzo rozbudowana strona, która także ładuje się dosyć szybko i dzięki temu jest też bardzo, bardzo skuteczna, dobrze wypozycjonowana w Google. Natomiast jak wygląda ten WordPress od środka? Przygotowałam tutaj stronę, która ma zainstalowanego najnowszego WordPressa wersję 5.0.3. Jest to wersja już z Gutenbergiem, czyli z nowym też edytorem wizualnym, który pojawił się na końcówce 2018 roku. I teraz to, co widzisz przed sobą, to jest cockpit, czyli panel, który widoczny jest po zalogowaniu WordPressa. Jak widzisz, panel ten jest w języku polskim. Mamy tutaj po lewej stronie menu, w którym możesz wybierać konkretne opcje, żeby dodawać treści na swojej stronie, ale też zarządzać wyglądem oraz funkcjami. Jak to wygląda? Mamy tutaj wpisy, czyli jeśli chcesz mieć bloga, to tutaj będziesz dodawać artykuły blogowe. Chcesz dodać nowy artykuł? Klikasz dodaj nowy. Mamy tutaj media, jest tu biblioteka, w której znajdują się wszystkie zdjęcia, wszystkie pliki, które były dodawane na stronie internetowej. Mamy tutaj strony, tutaj dodajesz właśnie strony statyczne, takie jak kontakt, o mnie i tak dalej. Komentarze. W tym dziale zarządzasz komentarzami, które się pojawiają pod artykułami blogowymi. W dziale wygląd możesz zmieniać motywy swojej strony internetowej oraz dostosować ich wygląd. Jest tu też opcja widgetów oraz zarządzania menu. Kolejny dział to wtyczki, w którym dodajesz właśnie wtyczki z nowymi funkcjami na stronie internetowej. W użytkownikach możesz dodawać nowych użytkowników, którzy mają dostęp także do tego panelu WordPressa. A są jeszcze tutaj narzędzia i ustawienia dla dodatkowych funkcji, które możesz ustawić na swojej stronie internetowej.
Jak widzisz, ten panel jest dosyć prosty, jest wszystko w języku polskim. Bardzo, bardzo intuicyjne są te nazwy, dzięki którym możesz po prostu zarządzać swoją stroną internetową. W 2019 roku po zainstalowaniu WordPressa instaluje się domyślny motyw, który się nazywa 2019 od roku i tutaj wygląda on na takiej zasadzie. Jest on dosyć prosty, czytelny, natomiast praktycznie kilkoma kliknięciami możesz zmienić go na inny. Pokażę tylko szybko, jak to zrobić. Wygląd, motywy przechodzisz i możesz w każdej chwili zmienić na różne inne motywy, które są na przykład zainstalowane, tak jak tutaj te dwa, ale także poprzez wyszukiwanie w repozytorium WordPressa wielu darmowych motywów. I zobaczcie, praktycznie jednym kliknięciem wygląd strony zmienił się. I tak właśnie wygląda WordPress od środka. Większość rzeczy do zmiany w WordPressie jest dosyć prosta. A nawet jeśli pojawiają się jakieś wątpliwości, trudności, to nie jest to problem. Dzięki temu, że WordPress jest popularny, jest naprawdę w sieci bardzo dużo źródeł, z których możemy się uczyć. Zapraszam Cię też do grupy Jesteśmy Interaktywne, grupy wsparcia na Facebooku, której jeśli masz jakiekolwiek problemy, to pomogę Ci je rozwiązać razem z naszą społecznością. Zapraszam Cię też do mojego pełnego kursu WordPressa, który znajdziesz pod adresem kurswp.pl. Tam jest szczegółowo wszystko opisane, w jaki sposób możesz stworzyć swoją stronę internetową na WordPressie, aby była skuteczna i godnie reprezentowała Cię w sieci. Dzięki wielkie za uwagę, pamiętaj o łapkach w górę i subskrypcji i do zobaczenia. Cześć!